Cześć, dzień dobry. Dzisiaj jestem w skałach na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, gdzie właśnie w takich skalno-górskich warunkach poćwiczymy naszą buzię. Zapraszam. Pierwsze ćwiczenie, jakie dla Was przygotowałam z tego tematu skalno-górskiego, to ćwiczenie oddechowe. Będziemy potrzebowali do tego ćwiczenia taki oto sznureczek, to jest akurat repik. I tutaj takiego wspinacza, zobaczcie, ja jestem tutaj. I przyczepiamy to, ja tutaj sobie to przyczepię, zobaczcie, do takiego specjalistycznego sprzętu, który tutaj jest w skałach, a Wy śmiało możecie sobie to przyczepić do jakiegoś krzesła albo do stołu, to znaczy przywiązać i zaraz Wam pokażę, na czym polega zadanie. Przekładamy ten sznureczek tutaj przez tego wspinacza i tutaj koniec będziemy przywiązywali ja do tego kółeczka, a Wy do jakiegoś krzesła albo stołu. Jak już mamy przywiązane, ja tutaj do tego kółeczka, a Wy macie do y, stołu, do krzesła, to uwaga, naszym zadaniem będzie, żeby ten nasz wspinacz tak zjeżdżał po tej linie. Ale musimy na niego dmuchać. Kolejne ćwiczenia, jakie dla Was przygotowałam, to ćwiczenia naszej buzi i naszego języka, czyli ćwiczenia artykulatorów, ale nie tylko, ponieważ będą również ćwiczenia z wydawaniem dźwięków, czyli ćwiczenia fonacyjne, a nawet ćwiczenia oddechowe. Wszystkie te ćwiczenia wykonamy tutaj z takimi kolorowymi zdjęciami. Zaczynamy! Na pierwszym zdjęciu kogo tutaj mam? Tak, to jest niedźwiedź i on otwiera swoją buzię. To my też, uwaga. Ła, tak, robimy, możemy z dźwiękiem pewnie. Ła, super. Ła, świetnie, jeszcze raz. Ła, super. Następne ćwiczenie, zobaczcie. Co tutaj mam? Tu są takie fioletowe kwiatki. I teraz uwaga, naszym noskiem będziemy wąchać te kwiatki. Super! Na kolejnym zdjęciu zobaczcie, co to jest. Może tu słabo trochę widać. Taka spadająca, spadająca z góry woda. Jak to się nazywa? Że to jest wodospad. Tak, wodospad. I uwaga, spróbujemy taki dźwięk wodospadu zrobić. Robimy dzióbek, zęby złączone, język za zębami i zobaczcie, taki dzióbek i język podnosimy do góry.
Świetnie! Następny obrazek, zobaczcie, następne zdjęcie. Kto to jest? To jest taki żuczek, tak, którego możemy spotkać albo w górach, albo w lesie. I uwaga, ten żuczek tak się przeciska między różnymi gałązkami i nasz język też tak między naszymi ząbkami będzie się przeciskał. Zobaczcie, uśmiechamy się, pokazujemy zęby i delikatnie język, zobaczcie, tak przechodzi delikatnie, tylko, tylko czubeczek się pojawia. Super! Kolejne z ćwiczeń. Kogo tu mamy? To jest taka kozica, tak, to jest kozica. I ta kozica nie boi się wysokości i po tych różnych górach skacze. I tak samo będzie skakał nasz język. No to uwaga. Ha, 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 ha. Super! Kolejne zadanie. Co tu mamy? To są czyjeś stopy, tak. A jak mamy stopy, to uwaga, waszymi stópkami tak zrobimy tup, tup, tup. Próbujemy. Tup, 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 tup. Jeszcze raz próbujemy, no stopy tupią. Tup, tup, tup. I buzia dodatkowo mówi tup, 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 tup. Super! Na następnym zdjęciu, zobaczcie, mamy takiego pana, który jest na samym szczycie góry i rozkłada tak ręce i bardzo się cieszy i mówi wow! No i my też mówimy wow! Jeszcze raz wow! Świetnie! Kolejny obrazek, zobaczcie, tutaj jest takie obserwatorium na samym szczycie tutaj góry. I my z tego obserwatorium możemy obserwować właśnie e, takie śniegi albo inne szczyty, więc się rozglądamy i mówimy o, jeszcze raz. O, i w drugą stronę. O, super. Co mamy na tym obrazku? Co to są za zwierzątka? To są owieczki, tak, to są owieczki. I jak robią owieczki? Owieczki robią B. Robimy B. B. Mamy kolejnego teraz zwierzaka. Kto to jest? To jest wilk. I uwaga, zanim wydamy takie dźwięki, jak robią wilki, to najpierw zrobimy, zobaczcie, otworzymy buzię i dzióbek.
A teraz, no jak robią wilki. Au, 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 brawo! Następny obrazek. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tak, jest jakiś śnieg, jakaś burza, burza śnieżna. Jak myślicie, czy tym tutaj y, panom albo paniom jest ciepło czy zimno? Zimno, to uwaga, naszą buzią pokażemy, tak jakby było nam zimno. Brrr, brrr, możemy tak też rączki tutaj zrobić. Brrr, tak jest nam zimno. Jeszcze raz próbujemy. Brrr, świetnie. I uwaga, ostatni obrazek. Zobaczcie, tutaj znowu y, ja jestem, ale mógłby być jakikolwiek inny wspinacz. I jak się wspinamy, to używamy między innymi naszych rąk i tak robimy na zmianę. Jedna, druga ręka. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Jesteśmy na górze, tak? Super! Udało nam się zrobić wszystkie ćwiczenia. To już niestety wszystkie ćwiczenia, jakie dla Was na dzisiaj przygotowałam z tego skalno-górskiego scenariusza, który będziecie mogli na dole pod tym filmem znaleźć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to dajemy kciuka w górę. Możecie także, co Wam polecam, subskrybować mój kanał LOGOkreacja Mówi, by być na bieżąco z przeróżnymi ćwiczeniami logopedycznymi. Pa, pa! Pozdrawiam!